Witam Was w szóstym odcinku Crusader Kings trójki na kanale. Teraz będziemy próbować zrobić własne cesarstwo. Bardzo się nam to przyda, żeby nasze państwo nie upadło po mojej śmierci, ze względu na to, że nagle pojawiły mi się magicznie cztery królewskie tytuły i moi dwaj synowie mają przejąć po dwóch, czyli moje państwo podzieli się wtedy na pół. Jeżeli natomiast stworzymy tytuł cesarski, taka rzecz nie będzie miała miejsca. Możemy już zrobić pielgrzymkę. Znaczy polowanie i pielgrzymkę też. Zacznijmy od polowania. Czy to są jacyś ważni ludzie? Dobra, niech stracą tylko 10 opinii. Lepsze to niż ryzyko z małym zyskiem, a wielkimi stratami. Co ja dokładnie potrzebuję na to nasze cesarstwo? Potrzebuję czwarty poziom sławy, 2000 prestiżu, 600 pobożności, pobożność już mam, 2000 prestiżu i 1200 złota. Musimy zdobyć dużo prestiżu, żeby osiągnąć nowy poziom. Czwarty, na razie dążymy do trzeciego. Do znakomitego, a potrzebujemy wywyższonego wśród ludzi. I spróbujemy zapolować na tura. Nas przybliży jak najmocniej, jeżeli się uda. Tego mamy aż 80% powodzenia. Dobra, spróbujemy. By się udało. Chyba się udało. Super. Super, super. Zdobyliśmy słynną ozdobę, lepszą o stopień niż poprzednie. Uzyskaliśmy nowy poziom sławy i tylko teraz musimy zdobyć czwarty poziom i będziemy już pewnie gdzieś wtedy mogli założyć cesarstwo. Pójdźmy teraz na pielgrzymkę, zaraz jak tylko dojdziemy. Może uda nam się wtedy jakoś... Albo może nie, może spróbujmy coś podbić.
To jest aktualnie w słabej sytuacji na arenie międzynarodowej. Grodno jest dość słabe teraz, więc spróbujemy podbić księstwo Pińska. Tak zrobimy. Stawmy naszą armię i idźmy do boju. Niech nas lubi, jest młoda. Później umrze. Dłużej nam się przyda. Wolę jej opinię niż jakiegoś starucha. Dużo strasznie z tych eventów. Czasem mnie to denerwuje. Czy jak wydam to, to stracę trochę sławy. Nie, to tak nie działa. Prestiż da się wydać, ale on... Prestiż da się wydać. Prestiż jest równy sławie, bo tyle, ile zdobędziemy prestiżu, tyle będziemy mieć sławy, z tego co rozumiem. Ale prestiż się wydaje, a sława zostaje. Pójdźmy podbić ich stolicę. Niech jedna tutaj zostanie. Wracam po krótkiej przerwie i idziemy dalej. Musiałem sobie tylko wiatrak wyłączyć. Teraz. No to tak, za wiele się teraz nie dzieje. Podstawowa sprawa. Podbić kilka okolicznych miejsc. Niech chłopaki robią, robią chłopaki, dobrze robią, robią robotę. Dobrze jest. Dobrze jest, dobrze jest. <clears throat> Podbili nam niestety Litwini kawałek tego, co chcieliśmy przejąć chyba. Ale nie jestem do końca pewien. Szkoda. Bardzo szkoda. No dobra, niech mi daje mniejsze podatki.
O. Zabijmy wiedźmę. Da nam to więcej niż odbierze, więc czemu nie? Przydatna sprawa pewnie. Czekamy jeszcze tylko, aż to się w końcu podbije. Coś. Dobra, myślę, że jak pokonamy tamtych panów, to już wojna się skończy, prawie że na pewno. Super, przejmujemy teraz te tereny. I mamy Pińsk. Pińsk oddamy, bo nie jest nam potrzebny. Lokalnej ruskiej społeczności szlachty. I możemy wybrać swój kolejny atrybut. O, wasale będą nam więcej płacić, to mi się podoba. Dużo, dużo to zmieniło. Teraz zarabiamy 22,7 na monety miesięcznie. Prusy. Litwini są w bardzo mocnej sytuacji. Nie możemy im zbytnio na razie grozić. Możemy żądać okupu za dwóch więźniów. Tak zrobimy. Dobra. Mołdawia. Mołdawię możemy podbić. Dużą część Mołdawii. Księstwo Bukowiny. Podbijemy. Przynajmniej spróbujemy. A o co oni swoją drogą w ogóle walczą? Kniazate Kili. Próbują atakowali Carstwo Bizantyjskie, ale przegrywają. No i teraz bronią się przede mną. No głupio zrobili, że próbowali odebrać coś cesarstwu. Teraz na tym tracą. Marszałek. Niech to będzie opolnik Domawój. Musimy wymienić kanclerza na kogoś, kto faktycznie chce być w tej radzie. I wtedy będą nas bardziej lubić wszyscy. Co jest super sprawą. Opinia naszych wasali o nas bardzo się nam przyda. O. Czemu swoją drogą niezależności? Osobowość. Głównie przez osobowość. Po prostu nie chcę pod nikim chyba służyć.
Nie, wolę stracić to chyba niż pieniądze, które nam się przydadzą w wielu innych rzeczach. Wolę stracić legitymację mimo wszystko, bo niedużo jest... Oj. Straciłem 80. Jeju. Bicie o pole Gdańska przez Królestwo Litwy. Nie mamy za dużych szans, więc myślę, że zaraz się poddamy i nie będziemy próbować walczyć w tej wojnie. Mianujemy wodza Uniedroga. Podbijemy kawałek Mołdawii. Oni chcą tylko tak naprawdę podbić Gdańsk. Gdańsk, który jest tutaj. No to możemy się poddać, myślę, przeciwko Królestwu Litwy, bo na razie nic nie stracimy na tym. Więc myślę, że tak zrobimy, bo i tak byśmy tego nie wygrali. Znaczy moglibyśmy próbować i pewnie byśmy wygrali, ale nie chce mi się za bardzo na tym skupiać. Wolimy się skupić na czymś, co faktycznie może nam przynieść bardziej realne korzyści w tej chwili. Spróbujemy podbić teraz te tereny. Mimo wszystko. Albo nie. Albo spróbujemy spuścić łomot tamtym kolesiom i pokazać im, kto jest szefem, że tak to ujmę. Dur plamisty. Co ja mogę zrobić teraz w tej chwili? Wybuch zarazy na terenie Tarnowa. Ja nie mogę. Nie podoba mi się to. I co ja mogę z tym zrobić? Nic nie mogę. Tracimy mocną legitymację teraz przez to. Słaba sprawa, trochę. Pójdźmy może najpierw podbić tych panów tutaj. Kiedy oni będą chcieli odzyskać swoją stolicę. Wtedy zdobędziemy duży wynik wojny na naszą korzyść. Niech Kraków kwitnie. Oj, czemu oni sami poszli?
No nie. Nie zdążymy. Ale głupota. Dobra, ale ci powinni ich pokonać. Ci powinni dać radę. Jak nie, no to... Ale głupota. Ale głupota. No i teraz mamy wynik wojny trochę popsuty. Bardzo mi się to nie podoba. Zamknijmy stolicę jeszcze bardziej. Niech się zamknie. Może nam to ochroni przed kolejną dewastacją trochę. Zbierzmy wszystkich naszych wojowników w jednym miejscu. Niech razem spróbują pokazać im, kto faktycznie jest szefem z Mołdawii, no bo wiadomo, jak ktoś jest od nas silniejszy, lepiej przyjść z kolegami. Proste i logiczne. Dobra. Idziemy zaatakować teraz tamtych panów. No nie. Ale głupota. O. Szybki łomot. Niech koledzy się nas boją. Może wygramy teraz wojnę. Dobra. Udało nam się wygrać wojnę. Przejmujemy prawie połowę Mołdawii. I nad tym myślę. O, Awdaniec. Awdańcy mi się dobrze kojarzą, więc nadamy to Awdańcowi. To nadamy ruskiej społeczności szlachty, żeby bardziej mieli tolerancji wobec nas. I na tym mi się wydaje, że skończymy ten odcinek. Straciliśmy Gdańsk, ale przyjęliśmy dużą część tutaj Mołdawii. Dziękuję za oglądanie. Hej, cześć i siema.